Dobra, póki jeszcze chłopaki jadą na motorach, to zrobię klask, żeby złączyć, wiesz, montażu. Tak więc witam wszystkich tutaj zgromadzonych. Znajdujecie się oczywiście na kanale R U F i zachęcam Was do zostania tutaj chwilę dłużej, ponieważ dzisiaj skupimy się na odcinku zwanym Q and A, gdzie dałem Wam trochę miejsca na Instagramie, byście zadawali mi pytania, na które to sobie dzisiaj odpowiemy. Także zachęcam Was do tego, byście, byście zaopatrzyli się w jakieś smakołyki, tudzież coś do picia i zapraszam do oglądania. Oczywiście będę posiłkował się telefonem, ponieważ mam tu wszystkie wasze pytania, więc zacznijmy sobie od pierwszego, a pierwsze pytanie brzmi: jak zaczęła się twoja zajawka na rower? Pozdro. Więc moja zajawka na rower zaczęła się bardzo, bardzo dawno temu, gdzie dopiero co właśnie sporty ekstremalne, jak ja to pamiętam, dopiero raczkowały. No i gdzieś tam podpatrzyłem, oglądając filmy Kena Blocka czy Travisa Pastrany, ich po prostu styl życia, który na tamten moment do takiego stopnia mi się spodobał, że po prostu idę w to przez całe swoje życie. Mam aktualnie dwadzieścia siedem lat i ze sportami ekstremalnymi borykam się, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć, e, od dziecka, od kiedy dostałem w zasadzie internet, gdzie to było gdzieś przed komunią, więc możecie sobie wyobrazić, ile miałem lat, bo ja po prostu tego nie pamiętam. Kolejne pytanie brzmi: twoje tipy do trzysta sześćdziesiąt. No słuchajcie, odnośnie tipów do trzysta sześćdziesiąt mógłbym wam oczywiście dać, ale ja sam też jakoś turbo wybitnie nie jeżdżę, więc nie chcę być waszym mentorem w tej sprawie, ponieważ zarówno jak z większość z was, ja się tych trików po prostu uczę. To, że umiem trzysta sześćdziesiąt i backflipa, nie obliguje mnie do tego, żeby robić tutoriale, aczkolwiek no jeżeli bardzo będziecie tego chcieli i napiszecie w komentarzach, no to oczywiście ja wam content dostarczę taki, jaki sobie po prostu zażyczyliście. <laughs> Więc, e, jeżeli macie taką chęć, żebym coś takiego wam nagrał, no to możecie odzywać się w komentarzach i łapkować ten film, pamiętać. Poczekamy, aż chłopaki przejadą. To jest kolejna zajawa. Dobrze dają. Takie rzeczy oczywiście na kanale też się pojawią. Co dalej z backyardem? No słuchajcie, z backyardem temat jest na tyle złożony, że nastąpił tam pewnego rodzaju problem. Problem polega na tym, że miejsce, na którym znajduje się backyard, nie jest moim miejscem i nigdy moim miejscem nie było. Ja ten teren po prostu sobie, możemy powiedzieć, że wziąłem w dzierżawę pod projekt backyardu, no ale ten projekt wiecznie żył nie będzie, ponieważ działka, na której znajduje się Cała, cały rolling, cała skocznia zostanie w niedalekim czasie sprzedana. Bardzo mi przykro z tego powodu, no słuchajcie, no też e, ja to miałem na uwadze oczywiście, ale i tak chciałem po prostu zrobić coś jakby dla siebie z pomocą Honi. Co za tym idzie? Odcinków z backyardu jeszcze trochę przybędzie, lecz nie będzie to trwało w nieskończoność niestety. I przechodzimy płynnie do kolejnego pytanka o treści. Jak to jest, że umiesz salto w tył, a bara nie umiesz? No to odpowiedź jest prozaicznie prosta. No problem w tym, że ja się trikami zainteresowałem w niedalekim czasie, wydaje mi się. I to nie jest tak, że pomimo, że ja się interesuję sportami ekstremalnymi, jeżdżę na rowerze nie wiadomo ile, to ja będę potrafił teraz wszystko. Co za tym idzie, no nie umiem zbyt dużo, dlatego też tworzymy te filmy, gdzie ja autentycznie pokazuję, jak ja się miewam na rowerze, jak to wszystko wygląda i ja się autentycznie z wami uczę tutaj na tym kanale. Ja ten kanał traktuję jako taki pamiętnik poniekąd oczywiście, jak i sposób na życie. No i tutaj wszystko pokazuję, jak jest. Oczywiście są filmy, powiedzmy reżyserowane, jak ten, gdzie autentycznie się przygotowałem do tego materiału, zapisałem sobie pytanie i wszystko. Natomiast wszystko, co widzicie, moje nieudolne próby, próby barspinów właśnie, czy też innych trików, no to ja to wszystko szyję jak szewc na bieżąco, więc nie spodziewajcie się po mnie, że ja za jakiś miesiąc będę tam kleił jakiegoś backflipa z tail whipem przekminionego z barspinem, no bo ja się tego wszystkiego uczę po prostu, nie ma co tutaj e, ściemniać. Tego nie umiem, dlatego uczę się teraz barspina, bo jest to zajebista sztuczka, którą chciałbym po prostu umieć. Dlatego lecimy dalej.
No i kochani, nastąpiła teleportacja. Byliśmy przed chwilą na Joyride'zie, teraz jesteśmy na backyardzie. Nie czuję, że rymuję. <laughs> Dobra, słuchajcie, yy, kolejne pytanie. Ile kosztowało wybudowanie backyardu? Ogólnie rzecz biorąc, wybudowanie backyardu, jeżeli liczyć wszystkie materiały, jakie zostały tutaj e, użyte, jak i mm, osprzęt, koparki, wszystko, drewno, jak i tego typu rzeczy, no to wydaje mi się, że to są koszta około, myślę, że pięciu tysięcy, tak oscylujmy gdzieś w granicach tego. No ale mnie ten backyard tyle nie wyszedł, wyszedł mnie jakieś trzy. Taki może poło- połowa ceny, która ogólnie by wyszła, jeżeli wszystko bym kupował, bo wiele rzeczy udało mi się na szczęście ogarnąć, tak zwanie pożyczyć. <laughs> Dużo tych kantówek, gdzie mogliście zobaczyć właśnie w bodajże trzecim odcinku z budowy backyardu, gdzie ogarnąłem właśnie te kładki, w zasadzie pierwsze. No i tak, no ogólnie sporo rzeczy udało mi się na szczęście ogarnąć, więc budowa backyardu, podliczając koparkę, jakieś te worki na lądowanie, takiego typu rzeczy, no to wyniosła mnie w okolicach trzech do czterech tysięcy. Kolejne pytanie, kiedy kupujesz fulla?
Więc tak, tu mamy rower na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, tu mamy rower na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Nie wiem, <laughs> kiedyś się kupi. Co masz za rower? Aktualnie posiadam Marina Rift Zone dwa z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oczywiście cały bike check możecie sobie zobaczyć na kanale. Tutaj gdzieś na górze odsyłam Wam link do filmu. Także warto zobaczyć, warto sobie podpatrzeć, jakie są to części, bo wydaje mi się, że konstrukcja jest na tyle spoko, że moglibyście sobie zbudować coś podobnego. Zaraz mnie tu deszcz zleje. God damn. Ale se porę wybrałem. Jak słyszycie, jestem delikatnie chory, także pewnie odcinek wyjdzie z opóźnieniem. Poza tym ten Q and A też rozłożyłem sobie w zasadzie w momencie, jak to oglądacie, to nagrywam ten Q and A kilka dni wcześniej, a raczej drugą jego część, ponieważ pierwsza odbywała się na Joyride'zie. No ale nie zmieniajmy tematu. Kolejne pytanie, jaki plan na ten rok? No słuchajcie, pomijając fakt, że mamy już w zasadzie lipiec, poniekąd jego połowę, prawie że, no to ciężko mi powiedzieć, jakie są plany na ten rok, ponieważ już połowę tego roku nie ma, już jest za nami. No ale y, przez y, kolejne połowę roku chciałbym się skupić na progresie na rowerze. Chciałbym kleić jakieś fajne triczki i jakoś fajnie się... What the fuck? Co ty robisz, ty piesku? Wyłaź stamtąd. Ja pierdolę. Chodź tu szybko. Wyłaź stamtąd. Wyłaź. No oszcipiałaś. Ja pierdolę. Co ty odwaliłaś? E, piesek mi wszedł pod konstrukcję. Przez kolejną połowę roku chciałbym się skupić właśnie na progresie na, na rowerze oraz nad jakością filmów, ponieważ chciałbym właśnie dowozić jak najlepszy content. Na tym w zasadzie chciałbym się skupić, bo to jest dla mnie priorytet w tym momencie, żeby jakoś fajnie się prezentować na rowerze oraz dowozić fajnej jakości materiały. Jak możecie sobie usłyszeć, jestem aktualnie trochę podziębiony, także to też wpływa na czasami przesunięcie odcinków, także mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. No i w zasadzie finałowe pytanie brzmi, dlaczego tyle Cię nie było? No od mojej przerwy też już sporo czasu minęło teoretycznie. No i e, odpowiedzią, dlaczego mnie nie było, no to są właśnie niesnaski życia dorosłej osoby. I w moim życiu e, porobiło się kilka komplikacji, to znaczy zachorowałem, e, był okres zimowy, także no ciężko było mi cokolwiek e, nagrać, jeżeli chodzi o rower. Wiem, że się dało, ale no niestety Moja anatomia jest taka, że mnie strasznie paraliżuje, jeżeli jest zimno i ciężko mi cokolwiek porobić i też pracuję na mrozie często, więc ogólna niechęć do tego, by przebywać na dworzu, no, była dosyć ogromna. No i też zmieniłem pracę, w zasadzie nie różni się ten kierunek pracy od tego, gdzie wcześniej pracowałem, no ale jednak wiecie, dostosowanie się do nowych warunków, to wszystko też potrzebowałem czasu na to oraz sama pogoda, jak i krótki, krótkie dni, gdzie wiadomo, rano się wyjeżdża do pracy i się wraca około godziny szesnastej, siedemnastej, no to zanim ja bym tutaj przyszedł i cokolwiek ponagrywał, no to już by było ciemno, więc bardzo ciężko e, to hulało. No i też to był ten okres, gdzie jeszcze miałem tą dziurę w pachwinie i musiałem się troszkę regenerować, nie mogłem za bardzo tam e, ogarniać jakichś tego typu rzeczy ekstremalnych, że tak powiem. Jakieś przeziębienia, nie przeziębienia, to wszystko się tak odwlekało w czasie. No i koniec końców się udało wrócić, jak już się zaczęło robić ciepło. No mam nadzieję, że takich przerw na kanale już więcej nie będzie. Staramy się z Honi tutaj dowozić na czas w zasadzie, no ale czasami wiadomo, jak nie pogoda, to rzeczy poboczne i to wszystko wypada. No i ciężko jest nad tym czasami wszystko, wszystkim zapanować, dlatego też <laughs> niejednokrotnie wspominałem w materiałach, że chciałbym, żeby to była moja praca, ta, gdzie mnie teraz widzicie, była moją pracą docelową i się na niej skupić, ponieważ mając pełny etat i właśnie nagrywanie po godzinach jest obciążające, no i trudne czasami do zrealizowania. No i w zasadzie to by było tyle w dzisiejszym materiale. Ja oczywiście Was zachęcam do tego, byście zostawili ślad po sobie w postaci łapki w górę, komentarza, udostępnienia filmu, nie wiem, cokolwiek takiego. Bardzo by mi było z tego tytułu miło i ja Was do tego zachęcam. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Czekajcie na kolejne filmy. No i co? Ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i siemanko. Siemanko, siemanko, yo. <coughs> Zaraz będzie padać.